Musisz zniknąć z ulicy. Agencja zna wszystkie moje kryjówki i będą nas szukali. To najbezpieczniejsze miejsce, jakie znam.
Mogę iść z tobą?
Musisz się schować, a ja się dowiem, co jest grane.
O, czy to pan dzwonił?
Tak.
O, a to pewnie Wiktoria. Chodź, dziecko.
Dziękuję za pomoc. Ta dziewczynka jest ważna. Weź to.
Dobrze się nią zaopiekujemy, synu.
Diana mówiła, że potrzebujesz tego naszyjnika. Nie zgub go.
Wrócisz tutaj?
Będę miał cię na oku.
Trzydzieści siedem pięćdziesiąt za noc. Żadnych imprez.
Halo.
Ptasiek, musimy pogadać.
Dużo się słyszy o twoich dokonaniach. Muszę przyznać, że masz jaja, żeby tak walić swojego pracodawcę. Pewnie potrzebujesz informacji. Jestem skłonny współpracować. Ale w zamian mam prośbę. Słuchasz? Świetnie. Widzisz, mam tu miejscowego knypka, który nazywa siebie królem Chinatown. Ksywa ta jest dość trafna. Chciałbym więc, żeby złożył wypowiedzenie, jeśli rozumiesz, co mam na myśli.
Król Chinatown. Siemano i witam was z tej strony Neskot w trzecim odcinku Hitmana.
Ten cały król siedzi w pagodzie w centrum miasta, a tam jednostka skorumpowanych glin strzeże go na każdym kroku.
Eee,
Rzadko rozstaję się z tą gromadką, głównie podczas spotkań z dealerem na platformie nad rynkiem. Masz panerską europejską brykę, którą parkuję w pobliskiej alejce.
No, to wszystko, co wiem, ziom. Daj znać, jak skończysz, dobra?
Dobra, trochę mi tutaj przerwano, no ale jeszcze raz powiem cześć, siemano. E, trzeci odcinek z Hitmana. E, Hitman Rozgrzeszenie. Miałem nadzieję, że, że pójdzie mi tak samo dobrze, jak poszło mi to z poprzednim odcinku. Uuu, ile ludzi. Od razu przypominam się Sleeping Dogs. Jeżeli też pamiętacie, to pewnie też wam się zaraz przypomni. Tyle ludzi było też tam, o, prawie. Eee, nie wiem, czy przypadkiem muzyka trochę nie jest za głośna, albo ja mam po prostu za głośne słuchawki, ale nie wydaje mi się, bo jak sprawdzałem na poprzednim odcinku, to było, no, dosyć fajnie. Eee, tak, i, no, i to jest, jak już powiedziałem, właśnie król e, Chinatown. I będziemy musieli pewnie go...
Dwaj, pilnować!
E, aha, ja mam go, ja mam go zabić, tak?
Nikt tu nie wejdzie bez mojego pozwolenia.
E, ku strzelanie instynktowne, no wie, ja bym, ja bym strzelił z przyjemnością, no ale... No ale jednak wolę nie. <laughs> Bo nie będzie fajnie, jeżeli ja, ja strzelę, co nie, a tu bum będzie.
Proszę iść dalej, to sprawa policji.
Jaka sprawa policji? Ja mam go zabić, no. A... Muszę znaleźć coś, czym mógłbym rzucić. Tam... A to, to co to tam jest? Co się stoi na dole? Zainteresowało mnie to nawet. Jeszcze na dole. A, to śmietnik, a tam jest jakieś coś, dobra. W sumie nic pomocnego tak naprawdę. Świeża makrela powiadasz? Ja, ja, bym, ja, ja bym chętnie kupił. Nie, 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 nie sprzedasz, szkoda. Ja już chciałem kupować. Jak ja mam się tam dostać? A teraz bym mógł się dostać, tak szczerze mówiąc.
Halo? No, cześć kochanie, słucham.
Hmm. Hmm, jakby to zrobić? Jeżeli bym użył instynktownego strzelenia, to może by mi się to, szczerze mówiąc, udało. Nie, kuźwa, nie tego. Anuluj.
Nie uważam, żeby to było ładne, ani zdrowe.
Hmm, no nie, no boję się trochę zaryzykować, bo przegram od razu potem. E, jeżeli teraz strzelę, e, znalazłem z chęcią jakieś coś do rzucenia albo coś do... Coś do czegoś innego do zrobienia, ale tylko, tylko i wyłącznie, znaczy chodzi mi o to, żeby rzucić czymś właśnie. Że to jakoś... No tutaj coś mogę chyba... A nie, dobra, to jest akurat...
Co? Co jest? Podoba ci się mundur?
No, podoba mi się mundur.
Fajny.
No, zawalisty.
Wiem. Laski na niego lecą.
Hmm, to mi od razu daje do myślenia, wiecie?
Idiota!
Muszę pana prosić o opuszczenie tego terenu.
Idiota, no nie to miałeś zrobić, cepie.
Policja miasta Chicago! Czy ktoś wzywał pomocy?
Pedał! Nie to zrobił, jeszcze raz. Wczytaj punkt kontrolny. Nie, nie wyszło mi to, nie wiem, chciałem rzucić w niego, on mi rzucił butelką w, w tego, który stał za nim, no. No logiczne? Nie, nielogiczne. No właśnie, też tak myślę, wiecie? Dokładnie to o tym samym pomyślałem. Strasznie nielogiczne.
Pierożki z wieprzowiną!
A co mogę zrobić z tobą? To jest butelka.
Najlepsze jedzenie w całym Chinatown!
Ej, wy dwaj, pilnować! Nie płacę wam za siedzenie na dupach! Nikt tu nie wejdzie bez mojego pozwolenia.
Co to było? Nikt nie wyjdzie, nie zobaczy? Chyba nie, no dobra, mają to w dupie w takim razie. Wygląda na to, że mają to po prostu w dupie, no i, i no i właśnie, no i no, no.
Wiesz, kto mówi.
Ukryj się, no proszę.
Bardzo dobry wybór. Co mogę panu podać? Liczę, że będziemy się widywać codziennie.
Co? Puść ten nóż, debilu zasrany! No ty se chyba jaja robisz. Ała. Ała, co jest? Ała, nieważne. Ała, ale się, ała, ale się walnąłem. Jeszcze raz, no kuźwa, jak ja mam to w takim razie zrobić? Może przeczytam ten, e, to było na tab? Nie, na escape? Nie. E, F jeden. E, cele. Mam tu jakieś ten?
Ptasiek. Niegdyś najlepszy ze zwiadowców agencji.
A to to mi gówno daje tak naprawdę, wiecie? Ja bym chciał jakieś kom kom kompletnie informacje, jak ja mam, jak i co mam zrobić. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze raz, spróbuję rzucić butelką bliżej tamtych, y, tamtych y, kolesi.
Ej, wy dwaj, pilnować! Nie płacę wam za siedzenie na dupach! Nikt tu nie wejdzie bez mojego pozwolenia.
Sprawdź to! Aleś się nagle zrobił ważny.
O, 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 wyszedł, no proszę, jaki idiota. Co to było?
To co, że to swat niby jest? Kin ty, kurde! Ty sobie chyba żartujesz, że ty będziesz mnie bił. Te, przebranie. Hehe.
Przed chwilą to był! Nie było go tu?
Nie było go tu, no co ty? Jeden z nich, dokładnie.
Nie, na pewno.
Ty! Idioci! <laughs> No nie widziałeś mnie, no co ty, ty, ty byś mnie nigdy nie zauważył. I nie wiem, że musimy wejść tutaj do tych drzwi, czy musimy wejść do tych drzwi? Musimy. Opuść Chinatown. Bardzo łatwe to było. Niby, że trzy razy próbowałem, no ale no.
Hej! Chuju! Tam jest kawa!
Obudź go! A on nie śpi chyba. Nie śpi, dobra.
Ven acá, mami. Ven acá con quien te quiere, si mi amor. Co sprowadza twój twardy tyłek w moje progi?
Potrzebuję informacji.
Cóż, tym się zajmuję, informacją. Ty jej szukasz, ja ją znajduję.
Oczywiście nie za darmo.
Pewnie, że nie za darmo. Oczywiście.
Dziewczyna o imieniu Wiktoria. Agencja chce ją mieć, muszę wiedzieć czemu.
Nie, zaraz, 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 zaraz. Agencja? Chcesz, żebym grzebał w sprawach agencji? Co ty, oszalałeś? Tak, jesteś szalony. Dobra, ile chcesz mi zapłacić?
Podaj swoją cenę.
No, <clears throat> no cóż, narzędzia.
Nie dawaj mu tego, nie!
Słuchaj, co mówi ulica. Usłyszysz o dziewczynie. Wiesz, co robić.
Zadzwonię.
Dokładnie.
O, prawdziwy potencjał. No proszę, blokowanie, ukrywanie się na widoku pozwala Hitmanowi odzyskać instynkt. Zwiększa zdolność Hitmana do wtopienia się w tłum. Na następny poziom, okej. Mm, następny. A, no to w sumie przeszliśmy już misję, no strasznie krótka ona była, no ale... Pff, pś, pś, pś. Strasznie, ale, ale ty, ona bez jaja za krótka była trochę. E, nie jestem dokładnie pewien, ile już nagrywamy, bo, bo zapomniałem włączyć znowu licznik, e, licznik, jakikolwiek licznik. E, bo mam drobne problemy z nagrywaniem, nagrywaniem dźwięku w tej grze, ale coś tam poradziłem i w, w końcu dźwięk filmika się pojawił, mam nadzieję, że się cieszycie. E, a teraz, teraz myślę, że jednak skończymy ten odcinek, żeby, żeby nie przedłużać. Myślę, że takie jednomisjowe odcinki będą najle-, najlepszym rozwiązaniem, więc ja się teraz z wami żegnam. Mówię wam na razie cześć i pa. I życzę miłego dnia, chyba że, że jest wieczór, więc życzę wam miłej nocy. Dobranoc, pa. Psz.